Witajcie! Dziś postaram się obiektywnie ocenić autobus, a raczej bus pod nazwą baz A zero siedemdziesiąt dziewięć. Przy wyborze tego pojazdu y, mamy również nazwę Etalon. Y, prawdopodobną, y, prawidłową nazwą jest baz A zero siedemdziesiąt dziewięć, y, dlatego tej nazwy będę się trzymał w dalszej części. No i mamy tutaj do czynienia już raczej z zakończoną, zakończonym modelem do O M S I. Z zewnątrz nie, nie tutaj pojazd nie prezentuje się jakoś wspaniale, aczkolwiek nie jest źle, więc to taki średniak odnośnie tutaj wyglądu. Po kolei może przód wygląda w ten sposób, także ogólnie karoseria jest bardzo fajnie wykonana. Szyby ładnie błyszczą. Karoseria jednak jest matowa niestety. I tutaj, o, tutaj mamy bardzo brzydkie załamanie, jak widzicie. Także tutaj to już idzie na minus. Tak to tutaj wygląda z zewnątrz. W środku, no, środek wygląda w ten sposób. Jest ładnie, schludnie, czysto. Tak tutaj się to przedstawia. Tutaj mamy widok z powrotem na tył. Tragedii ogólnie moim zdaniem nie ma. Tu już mamy kamerkę na fotelu, no obok fotela praktycznie kierowcy. Stanowisko kierowcy wygląda w ten sposób. I z powrotem. No i stanowisko samo, typowo za kierownicą. Wygląda w ten sposób. Troszeczkę tutaj nie podoba mi się to, ten materiał na, drzwa, na drzwiach. Taka jakby rozmazana tekstura. Podobnie tutaj ten fotel. Fotele pasażerów są ładne tutaj, a tutaj fotel kierowcy i tutaj ta nakładka na drzwi nie, nieciekawie wygląda moim zdaniem. Także to tyle w sprawie wyglądu. Funkcjonalność. No i po kolei z funkcjonalności. Co tutaj na zewnątrz otrzymujemy? Otrzymujemy jeden otwierany szyberdach. Otwierane okna. Niestety tylko dwa. Także na pewno panuje tutaj gorączka. No i takie gadżety moim zdaniem zbędne. Tutaj mamy taki jakby schowek. I po drugiej stronie podobny schowek, jak widzimy.
Tutaj już nic więcej nie mamy możliwości otwarcia. Poza, co ciekawe, oczywiście tutaj wspominałem wcześniej, że tutaj są drzwi. Kierowcy, o, i mamy możliwość otwarcia drzwi. Niestety, poza otwarciem samych drzwi nie możemy tutaj no, w żaden sposób otworzyć szyby w tych drzwiach. Duży minus niestety. Funkcjonalność wewnątrz, no praktycznie nie ma żadnej. Tutaj mamy o jakiś tam niby przycisk, ale on nam tutaj nic nie wskazuje. Nic nam się tutaj nie pojawia, więc funkcjonalności tak naprawdę brak. No poza tym oczywiście możemy otworzyć sobie szyberdach i szyby, no poza tym nic więcej. No a stanowisko kierowcy, no tutaj oczywiście jest funkcjonalność troszeczkę ograniczona moim zdaniem. Tutaj mamy hamulec ręczny, skrzynia biegów, brakujące kontrolki, no także troszeczkę tu niedopracowane jest to wnętrze. Ogrzewanie i y, pozostałe różne tam przyciski, światła. O, tutaj mamy drzwi. Tak to tutaj wygląda. Yy, ogrzewanie i bodajże radio chyba. Nie, również też nie działa radio. Także dużo obiektów jest tutaj tak statycznych, yy, takich upiększających. No i razi tutaj brak tych yy, kontrolek. Tutaj tu są takie czarne jakby zaślepki, natomiast tu ich brakuje niestety. Nie wiem tutaj co to jest tutaj właściwie. Myślę, że to jakiś nawiew powinien być, coś w tym stylu. No tutaj są czar czarne pola i tak samo w tym miejscu. Także bardzo źle to się prezentuje. Roletka, no niestety też nie działa. Więc no funkcjonalność troszeczkę nie domaga. Z naciskiem na więcej jak troszeczkę. Dźwięki. Ostatnia kwestia, którą poruszyć należy. Dźwięk silnika, jak słyszymy.
Moim zdaniem bardzo fajny i dla tego pojazdu bardzo pasuje. Drzwi, to już słyszeliście, moim zdaniem również bardzo fajnie wyszły. Także klaksonik też fajny jest. Kierunkowskazów raczej tutaj żadnego pikania elektronicznego nie ma. Także tak to wygląda w, w kwestii dźwięku. No, wycieraczki, standardowy dźwięk. No, także to tutaj praktycznie będzie bardzo szybki i krótszy odcinek odnośnie tego pojazdu. No, nie prezentuje się on jakoś wspaniale. Nie ukrywajmy. Od dłuższego czasu nic się w kwestii tego pojazdu nie dzieje, więc uznaję, że jest on już zakończony jako tutaj przez osobę, która go robiła, ten model. No jest to już traktowane jako pełna wersja, a ja podejmuję się ocenie tylko pełnych wersji pojazdów. Więc yy, tak podsumowując, yy, wygląd taki średni można by powiedzieć. Są aspekty, które podwyższają tutaj walory estetyczne, a są aspekty, które je obniżają. Troszeczkę nie podoba mi się ta bardzo błyszcząca przednia szyba. Podczas jazdy wszystko się nam tutaj odbija. Czasami to naprawdę przeszkadza. Co do funkcjonalności, no tutaj jest bardzo kiepsko w tej kwestii. Najgorzej, powiedziałbym. Natomiast dźwięki to jest chyba najlepsza strona tego busika. Dźwięki wychodzą ponad wszystko tu, tutaj, ponad te dwa poprzednie aspekty. I to jest chyba największy plus tego pojazdu. No ale kończąc już, bo tutaj więcej na ten temat nie chcę rozmawiać. Kończąc i podsumowując, moja ocena w skali dziesięciopunktowej no to jest jedynie cztery punkty. I póki co jest to najgorszy pojazd, najgor-, jaką otrzymuję najgorszą ocenę. cztery w skali dziesięciopunktowej. Moim zdaniem na więcej nie zasługuje ten bus. Mikrobusik, ten pojazd, czyli B A Z A zero siedemdziesiąt dziewięć, ocena cztery na dziesięć. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć!